Włączam komputer, świat się otwiera. Gry, filmy, muzyka, co tylko chcę. To mam klawisze, stukają, myszka lata po ekranie. W wirtualnym świecie spędzam czas wspaniale. Szybkie tempo, energiczny rytm. Komputer, komputer to mój przyjaciel. Wierny, wspólnie odkrywamy nowe światy, tajemnice i czary. W grze, filmie, muzyce zawsze razem, nigdy sami. Komputer, komputer, mój najlepszy kumpel. To dla mnie jasne. W sieci szukam wiedzy, informacji i zabawy. Znajduję przyjaciół, którzy są blisko, choć daleko. Uczę się programować, tworzę własne gry. Komputer jest dla mnie jak magiczny klucz, otwiera drzwi do wielu rzeczy. Szybkie tempo, energiczny rytm. Szybkie tempo, energiczny rytm. Komputer, komputer. Komputer, komputer, mój przyjaciel wierny, wspólnie odkrywamy nowe światy, tajemnice i czary. W grze, filmie, muzyce, zawsze razem, nigdy sami. Komputer, komputer, mój najlepszy kumpel. To dla mnie jasne. Komputer, komputer, ty jesteś dla mnie jak magia. Wspólnie tworzymy piękne chwile, pełne radości i fantazji.